On w tej całej swojej takiej mocy jest bezpieczny. To jest takie odczucie moje. Może takie bardzo metaforyczne, ale jak są tu osoby początkujące, to pewnie będą wiedziały, o co chodzi.
Ale zakładam, że jest lżejszy, bo się super łatwo manewruje. Mega łatwo w zakręty, fajnie, no niestety fajnie. Wydawało mi się, że będzie bardziej pochyło, ta odległość wydaje się większa wizualnie, ale jak siadam, to nie jestem bardziej pochylony niż u siebie, jest prosto. Jest wygodnie, tak, wygodnie, no.
Wygodnie.
Choć ten tak przy 7000 na trójce i czwórce, jak mu się odwinie, no to jest kop w plecy, czego chyba w podobnych pojemnościach w czterocylindrówkach chyba raczej nie uświadczysz. Na wyższe obroty trzeba się tam wkręcić, żeby po prostu poczuć takie kopnięcie w plecy.
Pan dał okejkę. <laughs> Podoba się, fajny? Pomału, pomału, tak jest. <laughs>
Ja już testowałem ten motocykl ponad rok temu i opowiedziałem Wam wtedy o swoich pierwszych wrażeniach z jazdy i obiecałem, że zrobimy dogrywkę. Taką dogrywkę, jaką lubię najbardziej, czyli dam przejechać się kilku osobom i posłuchamy opinii kilku osób i pierwszą będzie Dagmara.
Dziękuję bardzo.
Baw się dobrze.
Hello, I'm the freshest in the place, running laps with my vibe, and you can't keep the pace. Head to toe while I'm dripping in style, I'm fly with $1 million smile.
Let's go. Tylko nie patrzcie teraz.
Nie patrzymy.
Nie patrzcie.
Ja już zasłaniam oczy.
<laughs>
Chains, I'm the flyest, stacked up with all these chains. New swag, why what it looks to be the flyest. Hitters come drip, that's what I buy.
Nie chciałbym się powtarzać i znów mówić o tych wszystkich rzeczach, o których już opowiedziałem w filmie z moimi pierwszymi wrażeniami z jazdy na Daytonie. Zalinkuję w opisie pod tym filmem do tamtego materiału. Przypomnijmy tylko takie absolutnie podstawowe, najważniejsze dane. 201 kg zatankowany, gotowy do jazdy, 95 koni, trzycylindrowy rzędowy silnik. Podobna jednostka pracuje w modelu Tiger Sport 660 i w modelu Trident. Tyle że nie taka sama. To znaczy oni wzięli ten silnik i dość mocno go przekonstruowali. Także teraz wyżej się kręci, inaczej oddaje moc, no i przede wszystkim ma więcej tej mocy, bo tak jak powiedziałem, 95 koni. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że to jest motocykl drogowy, w pełnych owiewkach, ścigacz, wyglądający bardzo dynamicznie, jeżdżący dynamicznie, ale wciąż motocykl stworzony do jazdy po ulicy, przede wszystkim po ulicy. Jak sobie pojedziecie parę razy na tor, spodoba Wam się, a później wyciśniecie już z niego wszystko, co tylko można i zechcecie bardziej ambitnie podchodzić do jazdy na torze, to pewnie trzeba będzie coś tu zainwestować w to zawieszenie. Niedawno zrobiliśmy odcinek o zawieszeniach motocyklowych. Dowiecie się z niego, że na przykład można sobie wymienić sprężyny i zacząć tuningować takie zawieszenie do jazdy po torze. Tutaj z przodu brakuje regulacji, z tyłu możemy regulować tylko napięcie wstępne, ale tak jak powiedziałem, do jazdy po ulicy i stawiania pierwszych kroków na torze oczywiście wystarczy. Daga jeździ na co dzień na MT-07 i to do tego motocykla się odnosi, chociaż tak naprawdę to Daytona jest bardziej bezpośrednim rywalem dla siostrzanego modelu MT-07, czyli dla Yamahy R7 sportowej. Tam też mocy jest ponad 20 koni mniej niż tutaj, no ale jednak motocykl w pełnych owiewkach, bardziej sportowy. Przy czym obawiam się, że na R7 Dagmarze nie byłoby już tak wygodnie jak tutaj, bo na R7 jednak ta pozycja już jest bardziej radykalnie sportowa, a tutaj jest zdecydowanie wypośrodkowana.
Wow, teraz czujemy.
Ja wiem, że liczy się inteligencja i poczucie humoru, ale wygląd też jest ważny, więc powiedz mi, czy ci się w ogóle podoba ten motocykl. No, od tego zacznijmy.
Oczywiście. Podoba mi się, bo w ogóle mi się podobają sportowe motocykle. I jako że prawo jazdy zrobiłam 2 lata temu, niespełna, no to nie czułam się na tyle mocna w jeździe, żeby od razu rzucać się jako na pierwszy motocykl na motocykl sportowy.
Mhm.
Więc wybrałam Yamaha MT-07. Natomiast ten wygląda tak bardziej agresywnie, w cudzysłowie, bo też nie aż tak bardzo. Ale jeśli chodzi o już sam komfort jazdy, no to myślę, że spokojnie można go przyrównać właśnie do takiego Nakeda. Jeśli chodzi o samą pozycję, to mimo tego, że ona niby tu jest bardziej pochylona, to jak dla mnie w ogóle jest to nieodczuwalne. Nie czuję tak jakby, że ten ciężar ciała mi leci w przód. Wręcz przeciwnie, porównałabym naprawdę pozycję w tych dwóch motocyklach do siebie. Czyli mimo tego, że wygląda to tak, jakbym siedziała na bardziej sportowym motocyklu, to jednak jest wygodnie.
Czyli ta pozycja nie jakoś radykalnie sportowa dla Ciebie, nie była taka niewygodna, tak?
Nie, zdecydowanie nie. W ogóle nie jest to odczuwalne. Nawet właśnie podczas gdy stałam na światłach, tak próbowałam się tak przymierzyć i wrócić pamięcią do tej mojej Yamahy.
Mhm.
Jest bardzo podobnie. To, co już widzę, to na pewno to, że idealnie na przykład tutaj uda mi się kleją do baku, ponieważ ten bak jest większy niż w mojej Yamasze na przykład. I ta pozycja, pomimo tego, że bardziej pochylona, to jest bardzo wygodno. Mimo tego, że na przykład kierownica tutaj jest dosyć mocno wygięta, w ogóle podczas jazdy nie czuję się w ogóle tego parcia na przód.
Okej.
Wręcz przeciwnie, ten bak jest tak wygodny na przykład dla mnie, że fajnie jest mi się nawet troszeczkę przy tej większej prędkości tak położyć. I jest to wszystko takie w granicach normy, jeśli chodzi o tą pozycję. No i tutaj czuć, fajnie można się położyć na baku. I jedziemy!
Daga, mam prośbę jeszcze.
Tak.
Bo oni oglądają moje filmy, a nie...
A nie subskrybują.
No właśnie nie subskrybują kanału i oni mnie nie słuchają i nie chcą subskrybować, a pomyślałem sobie, że jak ty powiesz im, żeby subskrybowali, to może posłuchają.
Tak, ale zaskoczyłeś mnie, bo bym przygotowała tutaj taką motywacyjną gadkę. <laughs> Natomiast jako argument mogę dać to, że po prostu naprawdę tu jest tyle zaangażowania, żeby to wszystko nagrać, a wy sobie siedzicie w przytulnym domku, w łóżeczku i nie subskrybujecie, a dostajecie tyle wiedzy, że naprawdę to jest...
I nie subskrybujecie! <laughs> Ale poszła reklama. To ja dorzucę jeszcze coś takiego. Jak wpadnie dużo subskrypcji po tym filmie, to wtedy Daga będzie częściej testować ze mną motocykle.
O, to będę częściej testować. A tam oni teraz będą komentować, nie, my nie chcemy wcale, weź tą głupią laskę.
Dobra? Nie chcemy. <laughs> Dziękujemy.
Nie, no żartuję. Fajnie pracuje to. Nie wiem, jak określić te odczucia w zasadzie, ale czuć na pewno tę moc, te takie przyspieszenie jednak mocniejsze, że to jest tak jakby takie solidniejsze, cięższe niż w przypadku mojej Yamahy. Ja tak sobie porównuję, bo po prostu tylko na takim motocyklu jeździłam do tej pory.
Silnik. Wiesz, ile tutaj jest więcej koni niż u Ciebie? Ponad 20 więcej, bo tu jest 95 koni, u Ciebie chyba 74.
25? Mhm.
To jest spora różnica. Czułaś to?
Jest to odczuwalne dopiero jak zmieniasz z trójki na czwórkę, powiedzmy.
Czyli przy tam już większych prędkościach i tak.
Przy większych, tak, ale nie jest to takie niebezpieczne, że tak powiem, w odczuciu.
Mhm.
To jest bardziej takie, żeby teraz użyć dobrego słowa, czujesz taki respekt, ale mimo wszystko przez to, że właśnie masz taką kontrolę trzymając go i że on w tej całej swojej takiej mocy jest bezpieczny.
Okej. Mhm.
To jest takie odczucie moje. Może takie bardzo metaforyczne, ale jak są tu osoby początkujące, to pewnie będą wiedziały, o co chodzi, szczególnie dziewczyny początkujące, bo też do mnie na przykład takie piszą. Więc czuć to, ale nie na samym wstępie, bo też on inaczej startuje niż Yamaha, a Yamaha jest taka zadziorna, agresywna już na światłach, a później to się uspokaja.
Właśnie. Mhm.
Natomiast on jest taki na spokojnie na światłach start, bardziej płynnie i później dopiero jak się go podkręci, no to pokazuje faktycznie tą moc.
Bardziej płynnie, tak? Okej.
I to jest fajne, podoba mi się to.
Okej. Ta płynność, ta gładkość na plus. Na minus wspomniałaś, że dźwięk, że jednak bardziej podoba Ci się ten taki harczący dźwięk dwóch cylindrów niż trzech.
To są, no tak, bo ja mam też ten wydech inny założony.
No tak, na akcesoryjnym to ona też jest bardziej podbita. Tutaj mamy póki co serię.
Dokładnie, dokładnie, więc tak, więc na pewno ten dźwięk jest taki bardziej pod odkurzacz, suszarkę przy starcie, ale później już jak jedziemy szybciej, zmieniamy te biegi, to fajnie czuć słychać ten dźwięk tego silnika jak taki, jakby to był taki baryton, czyli taki fajny, spokojny, męski głos.
Mhm. Mhm.
Ja bym to tak niski, mruczący, dokładnie tak.
Niski mruczący, tak.
I to mi się podoba.
Fajne.
Na pewno muszę się przyzwyczaić do tego, bo mam quick shifter i po prostu często sobie zmieniam biegi bez wciskania sprzęgła. Tutaj tego nie ma.
Ale zaraz to ogarniemy.
43 950 zł to jest cena za Daytonę 660, to jest taka cena od. Od niej się zaczyna, wiadomo, trzeba by do tego coś tam jeszcze dopisać. Ja na przykład taką pierwszą rzeczą, jaką bym tutaj dokupił do tej wersji podstawowej, byłby to na pewno quick shifter działający w górę i w dół. Jak patrzę sobie na modele konkurencji, to chyba najbliżej Daytonie, zarówno pod względem mocy maksymalnej, jak i ceny zakupu, jest do CBR 650R. Dlatego teraz przekażę kluczyki Anie i to ona się przejedzie, dlatego że ona na co dzień jeździ właśnie na 650R. Zobaczymy, jak jej się spodoba Daytona.
Wow.
<laughs> No co byś chciała jeszcze?
A gdzie jest guzik? Kurde, nie wiem, bo u mnie jest większy ekran,
No. <laughs>
więc tu mi jest mało wszystkiego. Tu jest jakoś pusto, no ale u mnie jest nawalone rzeczy, bo ja mam amortyzator i tak dalej, nie?
Mhm.
No dobra.
To masz guziczek.
Kurna.
<laughs> Baw się. <laughs> Jednym z głównych rywali Daytony jest Aprilia RS 660, która jest troszeczkę mocniejsza, ale znacznie, znacznie droższa. Tomek na co dzień jeździ na takiej Aprilii, dlatego teraz on dostaje kluczyki i jedzie się przejechać.
Bardzo szybko, bardzo pewnie się na nim poczułam, co jestem wręcz zaskoczona. Jest szybszy od mojego na pewno, tylko teraz albo kwestia, że ma więcej koni, albo po prostu jest lżejszy.
No właśnie, bo zrobiliśmy eksperyment, ja Ci specjalnie poprosiłem, żebyś nie sprawdzała, ile ona ma koni.
Bo i serio dalej nie wiem, ale na pewno jest szybszy, na pewno jest zrywniejszy i teraz albo to jest charakterystyka Hondy, że po prostu się wlecze z dołu, albo po prostu kwestia, że mój jest ciężkim klocem, ale zakładam, że jest lżejszy, bo się super łatwo manewruje. Mega łatwo w zakręty, fajnie, no niestety fajnie. Wydawało mi się, że będzie bardziej pochyło, ta odległość wydaje się większa wizualnie, ale jak siadam, to nie jestem bardziej pochylony niż u siebie, jest prosto. Jest wygodnie, tak, wygodnie, no.
Wygodnie. Mhm.
Nie za sportowo, w sensie tak, że gdyby to był mój mieszczuch, a ja raczej sportowym i jeżdżę po mieście, to też spoko, bardzo wygodnie.
Teraz jeżdżę Adventurem więcej niż RS-ką i mam wrażenie, że jak na niego siadłem tylko, to na RS-ce mam bardziej takie wrażenie, że co tu się dzieje, no nie? A tutaj jakby tak wygodniej, więc mi się wydaje, że ta pozycja tu jest taka mniej agresywna. Dla jednego pewnie lepiej, dla drugiego może gorzej, ale generalnie wygodnie. Kanapa jest wygodna.
Bo on grzeje.
O!
W sensie bardziej niż Cebra.
Mhm.
Mniej niż Ducat na pewno, ale grzeje tu gdzieś, kurde, ciepło.
<laughs>
No i silnik, no to jemu tam tak tym trzem cylindrom to bliżej jest do czterech cylindrów niż na przykład w Tigerze, który też jest trzycylindrowy, ale mam wrażenie, że mu tak charakterystyką, brzmieniem bliżej do dwóch cylindrów. Choć ten tak przy 7000 na trójce i czwórce, jak mu się odwinie, no to jest kop w plecy, czego chyba w podobnych pojemnościach w czterocylindrówkach chyba raczej nie uświadczysz. Na wyższe obroty trzeba się tam wkręcić, żeby po prostu poczuć takie kopnięcie w plecy, więc spoko, co kto lubi.
Podobało mi się niestety.
Podobało Ci się? <laughs>
Podobało mi się. Fajnie brzmi, w ogóle, wiesz co fajnie brzmi? Fajnie brzmi napęd. Jest głośny, ale w taki...
Charakterystyczny sposób, to chcesz powiedzieć?
Nie, w taki sposób surowy, w taki jak ja lubię. Ja lubię japońską motoryzację taką surową, to przypomina mi momentami takie, wiesz, takie Evo f***ione, nie? Że po prostu słychać ten napęd, że pracuje, było fajne.
No. Moim zdaniem to jest chyba najlepszy, najfajniejszy silnik w swojej klasie. Na pewno jeden z najfajniejszych, prawdopodobnie dla mnie najlepszy.
Ale mówisz w tych takich instasportach właśnie takich, tak?
W takich sportach właśnie, tak, w tej kategorii mocowej możesz się ze mną nie zgodzić, bo ty pewnie wolisz te dwucylindrowe silniki z kolei.
A taki 8R? No tak, jakoś tak liczyłem, że on po prostu będzie miał więcej góry, ale że będzie mu bliżej do...
Mhm.
Bo ja 660 Triumpha nie jeździłem wcześniej, że będzie mu bliżej do dwóch cylindrów, ale mam wrażenie, że takim brzmieniem i jakby tą charakterystyką i już kopie w plecy, to mu bardziej tak czuję, że on w tą stronę czterech cylindrów bardziej idzie niż niektóre trzy cylindrówki, które tak bardziej w dwa cylindry, tak odczuciem.
Też tak uważam. Ja bym powiedział, że jemu jest bliżej do 4 cylindrów, ale nie jest tak nudny jak 650 RK, prawda?
Tak, nie, nie, no bo tam się nic nie dzieje, a tutaj jak się odkręci, no to jest, no.
Nie jest tak nudny. To się dzieje. <laughs>
Cicho tam! Ale...
No to teraz ci powiem, 95 koni.
Czyli tyle samo, po prostu jest lżejszy.
Czyli w zasadzie dokładnie tyle samo.
Znasz wagę?
201?
To ciekawe. Może jest na przykład też krótszy niż mój?
Wiesz co, ja już
Bo mój waży... Czekaj, mój waży jakoś dużo, ale nie wiem, czy to jest 208 czy 218, ale jakoś dużo.
powiem ci tak, testując motocykl od 20 lat zorientowałem się, że cyferki to jedno, a to co czujemy to drugie. I często jest tak, że ani z mocy, ani z masy, ani z jeszcze różnych innych cyferek nie wyczytasz tego, co czujesz. Po prostu wsiadasz i stwierdzasz, no to jedzie mi się lżej, fajniej, przyjemniej i koniec.
Bardzo możliwe, że te trzy cylindry też powodują, że on po prostu jest zrywniejszy z dołu. Tak jak u mnie w GR Yarisie się to dzieje po prostu, że masz wrażenie, że to 1.6 to nie do końca jest 1.6, tylko faktycznie szybszy samochód, więc no jest całkiem szybki, no.
Mhm.
Jak na 600 taką bardzo fajnie uważam. Myślę, że to mogłaby być spoko przesiadka, naprawdę.
Bardzo dobrze hamuje. Jestem zaskoczony, bo nie wiem, czy nie lepiej albo bardzo porównywalnie do mojego motocykla, który ma Brembo. Więc jestem zaskoczony, albo u mnie coś jest może nie tak, ale tu naprawdę fajnie. Nie, to wyczucie, nie mogłem go wyczuć jeszcze przy tym hamowaniu, ale czuję, że on po prostu staje dęba trochę.
Co mi jeszcze chciałeś dopowiedzieć?
Oponką się zachwycam, w sensie no to nie jest może opona, którą bym koniecznie chciała katować na torze non-stop, ale jest dużo fajniejsza niż u mnie. Ja niestety się męczę z tą oponą swoją, wszyscy na nią narzekają, tam jest Dunlop jakiś, nawet nie pamiętam jaki, bo po prostu jest beznadziejny. Więc wszyscy CBR-owcy 650 narzekają, że to po prostu wyjeżdżasz na kamieniu i potem się męczysz, póki nie zmienisz.
Micheliny Power 6 tutaj.
I bardzo możliwe, że ta pewność, którą czułam w zakrętach i to, że ja się ośmieliłam tak fajnie, już dość szybko tutaj Się coś tam pokładać na tyle, na ile potrafię, to chyba opona też faktycznie dużo dała. I jak na seryjne moto, to super tutaj producent zastosował, ekstra.
No i ten wyświetlacz, no nie.
Wyświetlacz ci się nie podoba.
No nie, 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 jakiś taki... Kurczę, moglibyście coś zrobić i w tej 800 też taki macie. Triumph, poprawcie się.
<laughs>
<laughs>
Mi się nie podoba, rzecz gustu, ale no nie wiem,
To ci się nie podoba, jakby sam ten pulpit.
jakoś nudno, jakoś pusto.
Okej.
Gdyby był ładniejszy, to pewnie bym go szła kupowała, bo niestety mi się bardzo dobrze jechało, no.
Shiftera mi już bardzo brakuje, powiem ci, tak się nie mogę odnaleźć.
Tak, quick shifter trzeba by tutaj założyć. To jest pierwsza rzecz, jaką bym...
Po prostu ja nie jestem w stanie się przyzwyczaić do tego, że go nie ma.
<laughs> No. Mhm.
No już pod koniec to tak, już tam bez sprzęgła sobie dawałem z tym radę, ale i lusterko mi się przy 150 ono się zaczęło składać.
Okej.
Pewnie trzeba tu coś do...
Jechałeś 150? Byłeś w Niemczech aż? <laughs>
Nie, no na autostradzie naszej, no licznikowe 150, czyli 140, takie nasze pewnie, no nie?
Tomek, ostatnia rzecz. Wspomniałeś, że wyświetlacz ci się nie podoba, a ogólnie wygląd tego motocykla?
Nie, jest fajny, no, bo taki w tym czarnym, tak. Okej, no trochę mu tutaj jak brakuje jakieś tam czegoś pod spodem troszkę, ale nie, stylistycznie robi robotę.
Tomek approved.
Approved, approved.
<laughs> Dziękuję.
I ten żółty, no.
Myślę, że super motyw właśnie tak jak ja używam motocykla, czyli właśnie na miasto byłoby fajnie, wygodnie, myślę. Przepychałam się teraz między samochodami fajnie. Druga rzecz, naprawdę przyjemnie wybierają te szoły. Aż zdziwiona jestem. Lepiej niż mój.
Piątka, do następnego.
Dzięki.
<laughs> No to podsumujmy w paru słowach. Co na plus dla Ciebie, co na minus i na zakończenie pytanie, czy mogłabyś go mieć?
Mogłabym, bo zawsze mi się podobał taki sportowy styl motocykli, ale bałam się, że to się gdzieś tam nie sprawdzi. W moim przypadku, poza tym ja się w MT-07 od samego początku zakochałam i stwierdziłam, że to musi być mój pierwszy motocykl. No ładny jesteś. Super się wchodzi w zakręty. Nie wiem, czy to wynika z jego wagi, czy z tej mocy, ale dosłownie w te zakręty, no coś pięknego.
Kwestia zestrojenia podwozia, kwestia wyważenia wielu różnych elementów, w samej Twojej pozycji pewnie również.
Pewnie tak. Pewnie tak. On też jest niższy niż na przykład Yamaha, co na początku też dla mnie było dziwne, trudne do zakumania, no bo inaczej tutaj są te podnóżki, w sensie inaczej niż ja jestem przyzwyczajona po prostu, ustawione, ale no naprawdę w tych zakrętach czułam się fajnie, bo on tak jakby klei się dosłownie do asfaltu. I to czuć w porównaniu do MT-07. Dla mnie wszystko zdecydowanie na plus. Po pierwsze jest naprawdę ładny, bo Triumfy mi się zawsze kojarzą, po prostu mi się tak kojarzą z tymi cafe racerami, tak, że takie bardziej retro i tak dalej, ale Triumph w tym wydaniu bardzo Bardzo mi przypadł do gustu i rozważyłabym oczywiście wymianę.
I z taką brytyjską klasyką.
Szczerze mówiąc, jeśli chodzi o minusy, to nie widzę żadnego. No oprócz tych pierdół typu dźwięk przy starcie, ale to wiadomo, że to są już takie szczegóły, tak, żeby coś znaleźć. A z minusów, szczerze, naprawdę jestem bardzo, nie chcę powiedzieć pozytywnie zaskoczona, bo spodziewałam się, że jest to fajny motocykl, ale bardzo szybko się do niego tak, bardzo szybko go wyczułam. O. Ja patrzę z perspektywy osoby początkującej, takiej amatorskiej, więc szybko go wyczułam i przyjemnie mi się jechało.
Wiesz, jaka jest pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, jak się kupi taki motocykl, takiego Triumpha? Taka absolutnie pierwsza.
Nie wiem.
Trzeba zerwać te wszystkie obrzydliwe naklejki, co za chwileczkę uczynimy, bo one szpecą tutaj niepotrzebnie.
<laughs> Faktycznie, tak, szpecą, no.
Więc ja pozwolę sobie już zacząć to robić, żeby przyszły właściciel nie musiał tego robić.
Tak. A jest ładny i no ten bak to tak, podoba mi się on bardzo. Pan dał okejkę. <laughs> Podoba się, fajny? Pomału, pomału, tak jest. <laughs>
Kiedyś prawie wszyscy jeździliśmy na ścigaczach, nawet na co dzień po ulicy. Dziś jest dużo więcej nakedów, przede wszystkim dużo więcej adventure'ów, jakichś różnych innych wymyślnych klas motocykli, ale jeśli ktoś chce, tak jak kiedyś jeździł na przykład na CBR 600 F4, czy później F4i słynnej, no to właśnie ta Daytona 660 jest trochę takim współczesnym odpowiednikiem tego, czym kiedyś była F4.